I don't know why Chick mentioned my name, but Devil Man's trying to get attention again. Told you before, this year is the year of the real fake niggas get left in the rain. Think 'cause I'm up this.
Siemaneczko, z tej strony Yoshi, a to kolejny odcinek na moim kanale z Hero Zero PL19. Dziś zajmiemy się zadaniami nadzwyczajnymi. I chciałbym wam pokazać łatwy i przyjemny sposób, jak zrobić te zadania nadzwyczajne. Jest jeden haczyk. Trzeba przejść ten normalny poziom zadań nadzwyczajnych i poziom specjalny. Założyć wszystko pod kondycję, jeśli mamy. Jeśli jesteśmy już ubrani bez broni. I też jeśli mamy towarzysza dodającego siłę, to też zdejmujemy. Jesteśmy ubrani pod kondycję. Teraz czekajcie, tylko pozdrowię drużynę. Ok, drużyna pozdrowiona. Teraz można przejść do naszego kolejnego kroku. No i teraz rozpoczynamy zadania nadzwyczajne. I jak my to robimy? Jesteśmy ubrani pod kondycję. Oczywiście. I zobaczmy. Nasze statystyki wroga zazwyczaj są podpasowane do naszych statystyk. A że mamy rzutki, to wygrywamy spokojnie. Pewnie już sposób został większość przez Was znany jest, ale ja wolę nagrać, żeby coś było przynajmniej. Mamy jedną wiadomość, zaraz odczytamy, ale najpierw to... Dobra, czytamy wiadomość. Zgon, dobra, podanie w pace 5 oponek, to na później. Na później. O, i widzicie, dobra, jest kolejny, setny, a my po prostu spokojnie, bez żadnego stresu pokonywujemy naszych przeciwników. 105. Wygraliśmy i jedna oponka, bardzo ładnie. Kolejny. I już ataki się zaczynają, już ataki się zaczynają, tylko się ubrałem pod kondycję. Już się zaczynają ataki. No to jest właśnie to. Sprzedaj. Czekajcie, sprzedam tylko rzeczy. Oczywiście to sobie zostawimy. Epicki sobie zostawimy, dobra. O, 91 kondycji to się do seta kondycji przyda. To też. Kolejne. Na razie w drużynce nic. Czekajcie, nie w to. Dobra, my jesteśmy nadal w zadaniach nadzwyczajnych. I atakujemy dalej.
Nic nie zmieniać. Jeśli założycie broń, to wtedy przegracie podczas tych zadań. Więc nic nie zakładać nowego, szczególnie broni, bo to zepsuje cały nasz plan. Okej, to też jest mniej więcej. Pokonaliśmy, dziękuję. Przejdź do sklepu, czekajcie. To muszę sprzedać. I to sprzedamy. Najpierw odbierzemy nagrodę. I tak w tak łatwy sposób przeszliśmy, zarobiliśmy parę tysięcy expa. Właśnie energii jeszcze nie robiłem, ale... Pozdrawiam cały YouTube i ciebie, The wersji 3.3. Ja ciebie też pozdrawiam i trzymaj się. Dobra. <laughs> Ojej, trzymaj się, dobra. Kolejna wiadomość. Zgon, fajnie. Wpłacę 5 oponek. Dobra, zaprośmy go. Okej. I to jest bardzo przydatny sposób, jeśli chodzi o zarabianie pieniędzy. Najpierw założymy sobie normalny secik, już. I przejdziemy do walk. Tylko muszę to w miarę szybko zrobić. Jeszcze tylko towarzysz. I tak, dobra, tego nie mniej więcej. To się... Nie opłaca się zdecydowanie. O, jeszcze się opłaca. To się nie opłaca, dobra. Robimy już ataki. Czekajcie tylko sobie. No nie, nie mogę tego. Dobra, jest. Kurna, grzmi u mnie, kurna. Dobrze, ale przejdźmy do ligówek. Oczywiście plankton powinien pójść gładko. Tak jest. 10. Dobra. Ziewcu. Kliknij. Dobrze, też powinien pójść. Kolejna walka wygrana. 7. Kacperek 1948. Jest kolejna walka wygrana, więc na razie ta ligówka nam idzie bardzo dobrze. Ok, przejdźmy do... Dobra, no i... No nie, czekajcie, nie na poziom, nie na poziom.
No dobra, bez różnicy. 92 honoru. Ader pokonany gładko, przyjemnie. Danio 3, czy on pójdzie? Tak jest, pójdzie spokojnie. Kolejny atak. I kolejny wygrany. Ja się bardzo z tego cieszę, szczególnie, że muszę trochę podekspić ten honor. Dobra, to już pójdzie gładko. Jeszcze jeden atak. O, wszyscy aktywni. Matko, nie, nie pójdzie, nie pójdzie. Weźmy ten. Nie. Pacyfikator. O, ten powinien pójść. Poszedł. No dobrze. Co? Czy w drużynie coś piszą? Nic nie piszą, więc... No więc przechodzimy do zadanek. Jeszcze raz to wracam. Czy w końcu go pokonamy, bo ostatnio na odcinku nie pokonaliśmy go. Tutaj chyba też nie chociaż zobaczymy. Poszedł, tak jest. Dobrze. Sprawdzimy itemek. O, tak, dobra. Dobrze. Odświeżymy sobie towarek jeszcze, bo zapomniałem gdzieś. Minus 40, plus 8 nie opłaca się. Minus 6 nie, minus 11, plus 24. A weźmy. Czemu by nie? Odejmuje nam siłę. Okej. Przechodzimy do kolejnych. Pokonaliśmy, tak jest. Kolejny pokonany przeciwnik. 93. Pokonaliśmy, tak, dobrze. Sprzedaję, bo mi się już miejsce kończy. Czy to wygramy? Tak jest. Jestem bardzo zadowolony. Tu. Ojej. Dobra. Aj, tu przegraliśmy, szkoda. Szkoda, że przegraliśmy, ale plus 18, niech będzie. Kolejna wiadomość. No ale dobra. Spróbujmy sobie jeszcze zaatakować tego, bo mam baterię. Może nam się uda. No muszę w ogóle.
Okej. O, wygraliśmy i 8 oponek, fajnie. Fajnie, fajnie. Jeszcze coś w drużynie. Jedna oponka. Siema. Dobra, dobra, to później napiszę. Ja się chyba z wami żegnam. Tutaj wstąpił do drużyny. Tutaj mam energię i 8 oponek. Dobra, zbieram, zbieram na te oponki. O, tutaj sobie zaraz pomagasz kupię. Ale ja się chyba będę z wami powoli żegnać. Oczywiście ten sposób. O, jeszcze nie lepszy. Czekajcie. No dobrze, to ja się z wami żegnam. Do następnego. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie i zostawcie pozytywny komentarz. Cześć!